Szczerze, ten film też zasługuje na film. Szczerze.
Jaki jest wasz typ? I patrzysz, nie? Jak jest
I tak sobie myślisz, każdy był dziewiątką. No ja się z tobą zgodzę oczywiście. Teraz sobie wyobraź, że każda była albo jest dziewiątką. I będzie. Wyobraź to sobie. Wszystkie grube pizdy. No nie? Wyobraź to sobie. Apokalipsa grubych pizd. To dopiero nazwa. Rozwala łeb. Ale jest prawdziwa. Jeżeli masz wystarczająco mocny łeb, to ledwo się nie zaśmiejesz. Serio ci mówię. Naprawdę. Psycha siada. Stary, ja mam tak mocną psychę, że ja podałem dane osobowe mojego przyjaciela Maćka, czy tam jakkolwiek możesz go nazwać. Ja nazywam jak chcę. I podałem jego dane osobowe bez żadnych obaw. Kto wie, ten wie. Ja tu nie będę przytaczał. Jeżeli chcesz wiedzieć o tym, to wpadaj na kanał i chuj.